Jak to jest? A gdzie macie krzyż? Wy macie w sobie w nogach krzyż, tak? Tyle właśnie kilometrów. Szczepankowo! No to, to oczywiście. No to jest tylko... A gdzie jest Pan Mariusz? Nie był piątek, proszę bardzo. Nie ma. Jak to możliwe? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tutaj się pięknie prezentuje Szczepankowo. A gdzie się kończy Szczepankowo?
Jak okiem sięgnął.
No właśnie, tak, tak, tak. No to rzeczywiście tam. Na skróty zobaczy. Oczywiście. Może sobie, ja wiem, że niektórzy tu już idą może od godziny siódmej rano już, nie? I sobie tak idą spacerkiem, może dojdą jeszcze, ale wy tworzycie tę piękną, zwartą grupę. Pilnujmy, pielęgnujmy to wspólne, rodzinne, pielgrzymkowe przychodzenie na urodziny Matki Bożej. Niech ona otwartymi ramionami, z wielkim sercem nas nie tylko przygarnie, przytuli, ale łaski wyprosi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Otrzymujemy dzisiaj, słuchajcie, wszyscy, do każdej rodziny, którą reprezentujecie, zabierzcie pamiątkową, pamiątkę wyjątkową z błogosławieństwem papieża Franciszka i z tą modlitwą serca, które bym chciał przelać do waszego serca. Jeszcze dokładnie będę na skropił. Pan Mikołaj tutaj może. Proszę mi tu na Jeżeli komuś zabraknie w rejestracji, są to błogosławieństwa. Oddaję mikrofon i będę ostro kropił wodą święconą. Ładnie dźwigają.
Idźcie, kochani, do góry, do góry, do góry.